Stawić ten telefon z PRL-u. Albo Dajteka przywieź.
Tak się przyjął, a nie wiem.
Ej, Dajteka tam zawieźć, kurwa. <laughs> Ochlapanego farbą jeszcze.
Nie, niech go ten podłączy. On powie, że działa, działa na 100%.
<laughs> Tak, proszę go podłączyć.
To dla retromaniaków jest takie, wie pan. Ale jak go podłączysz, mu sprzeda pan.
Ja zostawić. Ale to na zastaw. To nie na sprzedaż, to na zastaw jest.
To nie, na zastaw. Ja jutro po to przyjadę. Ja go potrzebuję do grania w gry komputerowe.
<laughs>
Ja na tym w GTA 5 gram.
Ciekawe, co by zrobili, jakby ten Dajtek im tam ponownie pokazał, że jest Dajtekiem.
No. Myślę, że byłbyś pan na nowym odcinku na pewno.
Wyrwała to! Człowieku! Przecież słuchawka nie jest podłączana na ten, na wtyczkę. Tam kabel wyrwała, patrz!
No.
Kabel wyrwała.
Ja pierdolę. Oni nikogo już nie wpuszczą do domu. Sharp. Już coraz wyższy.
Rozjechała domofon.
Polak rozbraja USSR.
Ej, teraz nie wiem, czy pukanie, czy nadal domofon, że niby to stacja dzwoni.
Domofon, stary domofon, domofon. Domofon all day, all night.
Domofon, pukanie. Domofon, domofon, domofon z pukaniem.
3-1. Ja bym domofon.
No ja też domofon bym dał. No to głośnik może być w środku.
Jak przycichło wszystko. Oj.
Oj, chyba wstał. <laughs> Ale szlafrok. Tu zdjęcie.
Tut. Tut. Tut.
Tu.
To są wszystkie problemy. Tut.
Tam jest 230, jak mnie nie myli życie, nie?
Tam jest 200, tak, tam jest 230, tak.
Tam jest 230. <laughs> Domofon nie dzwoni.
Tu była słuchawka kiedyś.
Podniósłbym słuchawkę i odebrał, ale jakiś babsztyl wyrwał.
Duszę się.
Przecież jak on się weźmie za dzwonek, to on tego nie... No chłop nie przeżyje. <laughs> Jutra nie dożyje.
Nie no, przeżyję to. Pierdolnie go w rękę może.
Gorzej jak bezpieczniki wywali.
Nie, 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 nie. Zostaw, zostaw to, zostaw. Zostaw.
Ja pierdolę!
<laughs> Nie dotykaj tego, nie rób tam!
Nie, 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 nie. No tak, nie.
Nie rób tam!
Panie, przygotuj się do.
Zostaw to! Ej, nie, bo w sumie przycisk włącza chyba obwód, nie?
Jezus, nie.
<laughs>
Kochanie, problem załatwiony, to tu Nie, nie to ją też.
Jak go teraz pierdolnie, to i ją pierdolnie!
O, bezpiecznik, cyk.
Coś jeszcze wyrwał. On to wszystko chce wyrwać.
Nie, co ty nie?
Kurwa, tam jest prąd, debilu jebany! Zostaw!
Nie ruszę już tego.
Nie dotykaj!
Jezus. Idź do spania już. Problem solved. O chuj. O chuj. Nie, zostaw tego.
Nie dotykaj do chuja tego!
Ja pierdolę.
To nie był dzwonek.
To głośniczek.
Już nie zadzwoni! Szwagier ma lutownicę, to ja to jutro z powrotem wszystko. Nie no.
Jezus Maria, nie.
On jest pojebany.
Jeszcze kawałek, kurwa. Ja. Ja pierdolę, jeszcze nie.
Panowie i panie, to był kiedyś dzwonek. O, głośniczek tu leży.
Jezu, nie. Ale pytanie, co zadowoleni, że już koniec.
Teraz pukanie do drzwi jeszcze. <laughs> Domofon rozjebany, dzwonek rozjebany. Ta akcja wkracza na top 3 właśnie.
Jezus Maria, nie.
Zwarcie.
Uch. Chyba klap na dupę poszedł. Zrób to sam, Adam Słodowy. Ja siedziałem 8 lat, wchodzę na spontania, to takie złoto. Panie Emilu, wszedłeś pan naprawdę w dobrym momencie.
No to, panie, przez 8 lat to wie pan, ile się tutaj rzeczy działo, takich albo nawet mocniejszych.
Ja bym na pana miejscu od razu wrzucił to wspierającego, bo jest warto, naprawdę warto.